Dzisiaj opowiem wam chyba najbardziej obrzydliwą historię z mojego życia. Uprzedzam, ten odcinek będzie naprawdę, naprawdę bardzo obrzydliwy, ja was tutaj ostrzegam. Jeżeli jecie, to zatrzymajcie sobie ten film i dopiero potem zjedzcie i oglądajcie dalej. Bo ostrzegam, to jest naprawdę, naprawdę ochyctwo. Było to, kiedy wracałem z Wałbrzycha do swojej wioski. Była to dość długa podróż autobusem, ponieważ nie chcieliśmy przepłacać za taksówkę, a przynajmniej tak mi to tłumaczył mój ojciec. Ponieważ e, byłem na pobieraniu krwi. Byłem na pobieraniu krwi i oczywiście strasznie ja tego nie lubiłem, jak byłem mały, kto lubił pobieranie krwi. No, zatrzymał się autobus na przystanku i wlazła matka z dzieckiem. Ja siedziałem w środku autobusu, a za mną rodzice w, za, na krzesłach obok. Ja obok miałem wolne miejsce i tak się, pamiętam, tak wykręciłem, żeby matka tego miejsca nie zajęła koło mnie z tym dzieckiem. I niestety miałem na nią widok tak czy siak, bo położyła się tuż przede mną, w sensie, że ja byłem na jednym miejscu, a ona była tuż obok mnie na drugim. Jedno miejsce po lewej bardziej ode mnie, przez co bardzo dobrze wszystko widziałem. No i muszę przyznać, że już wtedy mi się zbierało na żyganie, ponieważ ja mam chorobę lokomocyjną i bardzo mi się chciało żygać. Strasznie mnie ciągło, już tak czułem, jak mi to podskakuje w żołądku i tak dalej, i tak dalej. Łomotało mi tak, pamiętam, w głowie, tak tak. To naprawdę nie jest przyjemne uczucie jechać tak, tak naprawdę daleko, jak się ma chorobę lokomocyjną. No, tak normalnie aż czułem, że się zaraz pożygam, nie? No i usłyszałem nagle takie odgłosy, takie odgłosy, takie jak... To brzmiało trochę jak liżący wodę pies. Odwróciłem się w lewo i to był mój kurwa błąd. Ta matka dawała dziecku kaszkę manną, czy coś w tym stylu. No takie kaszko mleko, nie? I ten dzieciak był cały tym ujebany, miał ryj tym ujebany, koszulę, miał spodnie, nawet mu to skrapywało na buty, wszystko było ubrudzone. <coughs> Tak, cały, wszędzie był ubrudzony. I jadł to tak obrzydliwie, tak brał łychę taką wielką i tak ładował to jak jakiś węgiel do węglarki, tak. No. Ja jeszcze byłbym w stanie to znieść, gdyby nie to, co ta matka za chwilę zrobiła. Bo matka dała mu do brudnej od tej kaszki ręki parówę. Parówę, najbardziej obrzydliwe jedzenie jakie jest. A on zamoczył ją w tej kaszce i, za... i zaczął jeść. Fragmenty tego spadały mi na fotel, na podłogę, parówki.
Jeszcze... <coughs> Jeszcze pił jakąś kolę dla dzieci. I moja mama zauważyła, bo ona jest zajebista, że się zaczynam brzydzić. To powiedziała coś w stylu mi tak: Wojtek, nie patrz tam, nie patrz tam, patrz się za okno. To było koło miejsca, gdzie się przejeżdża, przejeżdża się takim rondem i tam jest taki fajny kościółek i tam się przejeżdża i ten kościół ma odrapaną farbę i to rondo jest tuż koło kościoła. Nie wiem, jeżeli ktoś zna okolice, to na pewno kojarzy to miejsce. I chciałem zobaczyć ten kościół, jak się odwracam. Błąd raz jeszcze. Dzieciak skończył jeść, ale całe miejsce jego było ubrudzone parówkami, tą kaszką, a w środku tej coli pływał kawałek parówy. I co się stało, możecie się domyślać. Zeżygałem się. Zeżygałem się, kurwa, na cały pierdolony siedzenie. Zeżygałem się na siedzenie, zeżygałem się na kurtkę, zeżygałem się na spodnie. I była jazda. Była jazda, od razu oczywiście matka mi wzięła, to wytarła jakoś. Ale to, co było potem, to jeszcze jest gorsze. Bo dostałem zjebkę. Ale to nie zjebkę od matki albo od ojca, tylko od tej baby. Najgorsze jest to jako dziecko, jak dostaniesz zjebkę od jakiegoś nieznajomego dorosłego, to wtedy tak się wtedy kuje w piersi, tak mm, że ci właśnie ktoś tak, nie wiem, znieważył cię jakiś taki inny dorosły niż twoja mama albo twój tata. To jest takie wkurzające, takie mm. To ta matka podchodzi: a ty mądry jesteś? Taki duży chłopaka bzybzyga? Ja się na nią patrzę i nawet nic nie mówię. Już mi się, przyznam, chciało płakać, bo ja nienawidziłem, jak na mnie krzyczeli dorośli, jak byłem mały, a ona dalej: będzie bzybzygał dalej w autobusie, to powiem panu kierowcy, żeby cię wypuścił! To wtedy moja matka, taka i totalny czad, podcho- podchodzi i tak: a mogłaby pani powiedzieć swojemu dziecku, żeby on tak nie jadł, bo mojego syna to brzydzi? I tak: mój syn to jest pyszne małe mniam mniam! Jebła torbą o podłogę i usiadła wkurwiona obok tego dzieciaka. <laughs> To było złoto. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcineczek. Ciężko mi go było nagrać, dwa razy do niego, dwa razy do niego podchodziłem, za każdym razem się brzydziłem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.